Zaś proszę pani, niech się pani schowa. Tam jest za niebezpiecznie. Krzyk sprzedawczyni ze sklepu z warzywami przebił się przez huk deszczu jak syrena alarmowa. Marta odwróciła głowę w jej stronę, ale wiatr uderzył w jej parasolkę z taką siłą, że materiał wygiął się jak skrzydło ptaka łamiącego się na pół. Krople waliły w trotuar jak szklane kulki, odbijały się od jej butów, spadały na twarz z ciężką uporczywością. Ulewa przyszła nagle, dosłownie w 2 minuty, zmieniając spokojne popołudnie w chaotyczną wodną bitwę. Ludzie uciekali, chowali się pod daszkami, wbiegali do sklepów, a Marta szła szybkim krokiem, trzymając torbę przy boku i drugą ręką walcząc z niepokorną parasolką. Aż ją zobaczyła. Nie, jego. Stał pod wąskim daszkiem nieczynnej księgarni. Sam. Przemoknięty do szpiku kości. W garniturze, który teraz wyglądał jak mokra szmata. Z torbą pełną dokumentów, trzymaną przed sobą jak tarczę przed katastrofą. I tym spojrzeniem człowieka, któremu życie właśnie zagrało najgorszą możliwą kartę.
Ta historia jest stworzona specjalnie dla kanału Opowieści spod serca. Każde słowo, każdy dźwięk płyną z emocji i prawdziwych doświadczeń. Usiądź wygodnie i pozwól, by ta opowieść dotknęła Twojego serca.
Marta niemal go minęła, ale w jednej sekundzie usłyszała szczęk suchego papieru. Dokumenty w jego torbie nasiąkały wodą, kartki falowały, tusz zaczynał się rozmazywać. On próbował zasłonić je ciałem, jakby mógł zatrzymać deszcz samą siłą woli. Nie mógł. Cholera! Mruknął, uderzając dłonią w bok torby, zupełnie zapominając, że ktoś może to usłyszeć. Marta stanęła. Zamarła na sekundę. Z jednej strony to obcy facet. Z drugiej wyglądał, jakby huragan osobistych tragedii właśnie trafił w niego prosto z nieba. I wtedy musiała zadać sobie jedno pytanie. Co zrobiłaby jej mama? Odpowiedź była oczywista. Marta bez wahania podeszła do niego, choć wiatr próbował ją odepchnąć jak natrętną muchę. Proszę, podsunęła parasolkę pod jego daszek, wciskając mu ją niemal w dłonie. Mężczyzna uniósł głowę. Zaskoczenie przebiło się przez jego zrezygnowanie jak błysk światła w ciemności. Nie, nie, proszę. Ja nie mogę tego wziąć. Głos miał głęboki, trochę ochrypły, jak ktoś, kto ostatnią godzinę spędził walcząc z rzeczywistością. Może pan. Marta uśmiechnęła się, choć wiatr wpychał jej mokre włosy do oczu. Niech pan trzyma dokumenty, nie parasol. Szkoda wszystkiego. Spojrzał na nią dłużej. Za długo. Jakby nie mógł zrozumieć, dlaczego ktokolwiek robi coś bezinteresownie.
To jest pani parasolka. A pan jej teraz bardziej potrzebuje. Ale pani przemoknie. I tak już jestem mokra. Roześmiała się, wskazując na swój płaszcz, który wyglądał jak gąbka. Jego usta drgnęły, jakby chciał odwzajemnić uśmiech, ale nie miał siły. W tej sekundzie, między dwojgiem obcych ludzi, on z torbą pełną marzeń, ona z parasolką, walczącą o życie, wydarzyło się coś, co trudno nazwać. Nie miłość od pierwszego wejrzenia, nie zakochanie, coś bardziej subtelnego, rozpoznanie. Jakby każdy z nich wiedział, że nieprzypadkowo znalazł się tu właśnie teraz. Jak mam pani podziękować? Zapytał cicho, już trzymając parasolkę, choć wyglądał, jakby ta sytuacja przerastała go bardziej niż ulewa. Nie trzeba. Ale ja... Naprawdę, to tylko parasolka. Deszcz uderzył mocniej, jakby chciał zakończyć tę scenę przedwcześnie. Marta odsunęła się krok w tył. Zmrużyła oczy, bo w twarz uderzył ją zimny podmuch. Musi pan iść. Dokumenty same się nie wysuszą. Pani uratowała mnie bardziej niż pani myśli. Jej serce zabiło odrobinę szybciej. Tylko odrobinę, ale odczuła to bardzo wyraźnie. Do widzenia. Uśmiechnęła się miękko. Do widzenia. Powtórzył, jakby to słowo było zbyt poważne, zbyt ważne. A potem pobiegła dalej, z mokrymi włosami, bez parasolki, z torbą przyciśniętą do piersi, czując dziwne ciepło pod skórą. Jakby ta króciutka chwila w ulewie zostawiła ślad. Zniknęła za rogiem budynku. On stał tam jeszcze chwilę, wpatrzony w miejsce, w którym zniknęła, z parasolką w jednej dłoni i torbą w drugiej. Jakby zastanawiał się, czy naprawdę spotkał ją. Czy to była tylko iluzja stworzona przez deszcz. Gdy Marta wróciła do domu, była przemoczona, zmęczona i lekko zziębnięta. Chciała tylko gorącego prysznica i herbaty. Ale gdy stała w łazience, zdejmując mokry płaszcz, niespodziewanie przypomniała sobie jego spojrzenie. Pełne wdzięczności, ulgi i czegoś, czego nie umiała nazwać. Potrząsnęła głową. To tylko obcy facet w deszczu, mruknęła do siebie. Nie wiedziała, jak bardzo się myliła. Nie wiedziała też, że za tydzień będzie krzyczeć zaskoczeniem, gdy przed jej drzwiami znajdzie parasolkę i list od mężczyzny z ulewy. Tydzień minął jak jedna długa, zamglona chwila. Praca, dom, trochę snu, mało emocji. Zwykła codzienność Marty. Poukładana, przewidywalna, spokojna. A jednak gdzieś między tym wszystkim pojawiał się nagły błysk myśli.
Jak potoczyło się życie tamtego mężczyzny z deszczu? Czy dotarł na spotkanie? Czy dokumenty się uratowały? Czy w ogóle pamięta, że dała mu parasolkę? Marta potrząsała głową za każdym razem, próbując wyrzucić te myśli z głowy. Przestań, to obcy człowiek, mówiła sobie, odkładając kubek z kawą. Ale wspomnienie jego spojrzenia, takiego, jakiego nie widziała od lat, wracało uparcie. Był piątek wieczór. Deszcz bębnił o parapet dokładnie tak, jak tydzień wcześniej. Marta wróciła z pracy zmęczona, z telewizorem grającym w tle i praniem, które czekało na rozłożenie. Przekręciła klucz w drzwiach. Jedno kliknięcie, drugie, a gdy pchnęła drzwi, coś leciutko zahaczyło o czubek jej buta. Co u licha? Schyliła się i serce jej zamarło. Na wycieraczce leżała parasolka. Jej parasolka. Czysta, sucha, starannie złożona, przewiązana skromną biało-czerwoną wstążką. Tak jakby ktoś naprawdę włożył w to serce. Obok niej biała koperta. Nie reklama, nie rachunek. Koperta, na której widniało jej imię. Marta. Pisane odręcznie, eleganckim, starannym pismem. Poczuła, jak dłonie jej drżą. Nie z lęku. Z ekscytacji? Nie, to niemożliwe. Przecież nie znała tego człowieka. Zamknęła drzwi nogą, nie wypuszczając z rąk parasolki i koperty. Zrzuciła płaszcz, niemal wbiegła do salonu i usiadła na kanapie. Przez chwilę tylko patrzyła na kopertę. Jakby bała się, że otwierając ją, otworzy też coś w sobie. W końcu wzięła głęboki oddech i rozdarła papier. W środku był list, napisany jednym tchem, równy, spokojny, jakby piszący ważył każde słowo. Szanowna pani, gdyby nie pani dobroć tamtego dnia, moje życie mogłoby wyglądać teraz zupełnie inaczej. Dokumenty, które pani ochroniła, pozwoliły mi uratować projekt, nad którym pracowałem przez 1,5 roku. Dzięki temu nie straciłem pracy. Pani gest stał się dla mnie czymś więcej niż ratunkiem przed deszczem. Marta poczuła, że jej oczy lekko wilgotnieją. To zabawne, jak czasem niewielki gest potrafi odmienić czyjś tydzień, a może i całe życie. Pani parasolka była dla mnie wtedy symbolem. Nie przedmiotu, ale życzliwości. W świecie, w którym ludzie mijają się obojętnie, pani zatrzymała się. To wiele.
Marta przełknęła ślinę, czując cieplejszy ucisk w klatce piersiowej. Chciałbym się odwdzięczyć w sposób bardziej ludzki niż tylko oddać przedmiot. Jeśli pewnego dnia poczuje pani ochotę na kawę z kimś, kto docenił ten drobny gest, będę czekał w kawiarni przy rynku, w sobotę o 18:00. Jeśli pani nie przyjdzie, nie szkodzi. Życie i tak oddało mi wystarczająco dużo przez to jedno spotkanie. Podpisano Mężczyzna z ulewy. Marta poczuła, jak na jej twarzy pojawia się coś, czego dawno nie czuła. Uśmiech, niezamawiany, delikatny, z odrobiną niedowierzania. Mężczyzna z ulewy, powtórzyła cicho pod nosem, jakby samo brzmienie tych słów było magią. Oparła głowę o kanapę. List spoczywał na jej kolanach, a parasolka leżała obok jak symbol losu, który postanowił zrobić jej żart albo prezent. Myśli zaczęły wirować. Czy powinna iść? Nie zna tego człowieka. Nie wie o nim nic. Może to nierozsądne, może głupie, ale jej serce, zazwyczaj spokojne i pragmatyczne, biło jak wtedy, gdy miała 20 lat i wierzyła, że przypadki nie istnieją. To nie jest randka, mruknęła do siebie. To tylko kawa, podziękowanie. Nie wierzyła w swoje własne tłumaczenia. Spojrzała na godzinę. Piątek, 21:12. Spotkanie jutro o 18:00. Miała całą noc na wahanie się i na zastanawianie się, i na uciekające myśli o mężczyźnie, którego oczy wciąż widziała w pamięci. Zmęczone, zdesperowane, a jednak dobre. Zasnęła z listem na szafce nocnej, czując niepokojącą i piękną obecność czegoś nowego w swoim życiu. Sobota ciągnęła się jak guma. Marta sprzątała, gotowała, przestawiała rzeczy, patrzyła w lustro zbyt długo, zmieniała bluzkę 3 razy, zastanawiając się, dlaczego jej aż tak zależy. A potem w końcu o 7:30 złapała parasolkę, tę samą, którą oddała, i wyszła z mieszkania. Każdy krok po schodach brzmiał jak odliczanie. 1, 2, 3. Serce pukało jak młotek. Nie wiedziała, że właśnie idzie na spotkanie, które zmieni jej życie. Ale czuła, że sobota nie będzie zwykłą sobotą i że deszcz czasem naprawdę potrafi coś przynieść. Nie tylko kłopoty, czasem kogoś. Marta dotarła na rynek kilka minut przed czasem, choć sama nie mogła uwierzyć, że przyszła tak wcześnie. Jej palce zaciskały się na uchwycie parasolki, tej samej, która tydzień temu ratowała nieznajomego przed ulewą. Teraz wydawała się lżejsza, jakby niosła w sobie nie tylko materiał i druty, ale historię. W powietrzu pachniało wilgocią i świeżo parzoną kawą z otwartych drzwi pobliskich lokali.
Ludzie spieszyli się do domów, z torbami z zakupami, z rozmowami przez telefon, z własnym światem w głowie, a Marta stała jak ktoś wyjęty z innego kadru. O 17:59 wzięła głęboki oddech i weszła do kawiarni. Ciepłe światło uderzyło w nią jak miękki, przytulny koc. Aromat wanilii, karmelu, espresso. Wszystko naraz przyjemnie mieszało się w powietrzu. Lampy wisiały nisko, tworząc półmrok idealny na wieczorne rozmowy. W pierwszej chwili nie widziała go nigdzie. Serca nie uciszyła, wręcz przeciwnie, przyspieszyło. Może nie przyszedł? Może to był tylko uprzejmy gest, nic więcej. Może ona wydaje sobie za dużo. Zaczęła szukać wzrokiem wolnego stolika, kiedy nagle ktoś wstał. Marta? Odwróciła się i zobaczyła jego. Tym razem wyglądał inaczej niż w ulewie. Zużyty garnitur zastąpiła czysta, grafitowa koszula, podwinięte rękawy, elegancki, ale swobodny strój. Na twarzy lekki zarost, a w oczach ten sam błysk, który zapamiętała. Ale teraz już niezmącony paniką. Teraz pełen nadziei. Przyszedł pan. Uśmiechnęła się niepewnie. Pan? Zaśmiał się cicho. Proszę, bez formalności. Mam na imię Adam. Adam, powtórzyła miękko, jakby testowała brzmienie. Nawet nie wie pani, jak się cieszę, że przyszła. Dodał, wskazując jej krzesło. Usiadła. On również. Między nimi stała niewidzialna bariera, delikatna, ale elektryczna. Taka, którą dwie osoby czują, zanim odważą się przesunąć ją choć o milimetr. Kelner podszedł, a Adam zamówił herbatę dla siebie i kawę dla niej, zanim zdążyła cokolwiek powiedzieć. Spojrzała zaskoczona. Jak pan? Przepraszam, Adam. Wiedział? Adam uśmiechnął się. Parasolka pachniała kawą z karmelową nutą. Zarumieniła się odrobinę. Może to ja tak pachniałam. Możliwe. Odparł szeptem, patrząc na nią z taką uwagą, że nagle poczuła, jak robi jej się cieplej. Przez chwilę milczeli, ale nie było to krępujące milczenie. Raczej takie, które zwiastuje rozmowę, na którą oboje czekają. W końcu to ona zapytała. Co było w tej torbie? Wtedy w deszczu. Cała moja przyszłość zawodowa. Odparł bez wahania. Aż tak? Aż tak. Upił łyk herbaty, jakby musiał zebrać myśli. Jestem architektem. Przez rok pracowałem nad projektem, który miał zadecydować o tym, czy zostanę w firmie, czy zostanę tym gościem od szkiców, co mógł osiągnąć dużo, ale się nie udało.
Jego głos brzmiał lekko ironicznie, ale pod spodem Marta wyczuła coś jeszcze. Ciężar, presję, latami noszoną odpowiedzialność. I pani parasolka ocaliła mój rok pracy. Nie przesadzaj, uśmiechnęła się. To tylko parasol. Nie. Adam pokręcił głową. Parasolka to tylko przedmiot, ale gest. Gest znaczy wszystko. Jej spojrzenie stężało przez chwilę, bo słowa uderzyły ją bardziej niż się spodziewała. Dawno nikt tak do mnie nie mówił. Może dawno nikt nie zauważył, jaką jest pani osobą. Marta spuściła wzrok. Ten mężczyzna miał niebezpieczną zdolność. Mówił prosto, bez fałszywych ozdobników, a każde jego zdanie trafiało w sedno. A co pani robi? Zapytał po chwili. Pracuję w urzędzie. Dokumenty, wnioski, papierologia. Brzmi stabilnie. To słowo, które lubię. A drugie? Spokój. Adam uśmiechnął się, opierając łokcie o stół. Wygląda pani na osobę, która niesie spokój ze sobą, nawet w deszczu. To już było za dużo. Poczuła, jak policzki robią jej się gorące. Nie wiem, czy zasługuję na takie komplementy. Zasługuje pani. I nie mówię ich po to, żeby zrobić wrażenie. Zamilkł, po czym dodał. Mówię je, bo są prawdą. W tej sekundzie Marta zrozumiała, że Adam nie jest jak inni mężczyźni, których spotykała. Nie grał. Nie próbował nic wymusić. Był szczery do granic, które aż prosiły o zaufanie. Rozmawiali potem długo. O muzyce, którą lubią, o śmiesznych historiach z pracy, o tym, dlaczego niektóre spotkania trafiają w człowieka jak piorun, niespodziewanie, bez ostrzeżenia. Kawiarnia powoli pustoszała. Lampy przygasały. Ludzie wychodzili, zostawiając ich samych w tysiąc ciepłym półmroku. W końcu Adam wziął głęboki oddech. Marta, bardzo chciałbym zobaczyć się z panią jeszcze raz. Ona spojrzała na niego, a w jej oczach odbijało się odbite światło lampy. Miękkie, ciepłe, nieśmiałe. Ja też bym chciała, odpowiedziała szczerze. Uśmiechnął się szerzej, tym razem naprawdę, z ulgą i radością, której nie ukrywał. Wychodzili razem, a deszcz znów delikatnie mżył. Adam otworzył parasolkę, jej parasolkę i podał jej uchwyt. Tym razem powinniśmy trzymać ją razem.
Marta wzięła ją w dłoń. Ich palce musnęły się przypadkiem, albo nie przypadkiem. Przez następne dni Marta żyła w rytmie, którego dawno nie czuła. Lekkość w brzuchu, kiedy telefon wibrował, ciepło na skórze, gdy przypominała sobie spojrzenie Adama, śmieszny uśmiech, który pojawiał się sam, bez jej zgody. Spotkali się dwa razy. Raz na spacerze, raz na szybkiej kawie, bo Adam miał prezentację. Rozmowy płynęły lekko jak ciepły miód. Bez napięcia, bez udawania, bez tego nieznośnego ciężaru, który zawsze ją męczył przy nowych znajomościach. Ale to nie były jeszcze spotkania. To było jak oswajanie. Ciche, subtelne, kobiece. Adam wyraźnie nie chciał jej przytłaczać, a ona nie chciała się spieszyć. Zbyt często życie kazało jej biec tam, gdzie nie chciała. Pewnego popołudnia, w środku tygodnia, kiedy Marta wróciła z pracy, zauważyła coś pod drzwiami. Znowu koperta. Serce jej przyspieszyło w nielogicznym, niewyjaśnionym odruchu. Podniosła ją delikatnie, jakby bała się, że list może się rozpuścić w dłoniach. Była cięższa niż poprzednio. Grubsza. W środku musiało być kilka kartek. Usiadła na kanapie, zdjęła płaszcz, odgarnęła włosy z czoła i dopiero wtedy otworzyła kopertę. Marto, piszę, bo w moim życiu jest wiele rzeczy, których nie potrafię powiedzieć od razu. Nie z braku chęci, z braku odwagi. Zatrzymała wzrok na tych słowach. Gdy pani dała mi parasolkę, byłem na życiowym zakręcie. Mój projekt wisiał na włosku, moja wiara we własne możliwości również. Stałem tam, w ulewie, z dokumentami, które miały zadecydować o moim losie i myślałem, że to koniec. Marta przełknęła ślinę. Już czuła, że dalej będzie mocno. A wtedy zobaczyłem panią. Kogoś, kto nawet nie pytał, kim jestem. Kto nie zastanawiał się, czy warto pomóc. Kto po prostu zrobił to, czego potrzebowałem najbardziej. Zatrzymał się. Marta poczuła delikatny skurcz w klatce piersiowej. Zatrzymała się. Tak, to było dokładnie to. Od tamtej chwili chciałem panią poznać. Nie po to, by oddać parasolkę, nie po to, by podziękować, ale dlatego, że w pani spojrzeniu było coś, czego nie widziałem od lat. Ciepło, spokój i odwaga, którą inni mają tylko w słowach. Zrobiło jej się gorąco. To nie była tania romantyzacja. To były słowa mężczyzny, który naprawdę patrzył, kiedy z nią rozmawiał. Kiedy przyszła pani do kawiarni, pomyślałem, że kto wie, może nie wszystko straciłem. Uśmiechnęła się lekko.
Od tamtej pory próbuję panią poznać powoli, ostrożnie, z szacunkiem, bo to, co czuję, nie jest żartem, nie jest chwilą, nie jest wdzięcznością. Marta odsunęła włosy z twarzy, oddychając głęboko. Jest czymś, co boję się nazwać, bo nie chcę pani przestraszyć. Ale jeśli teraz tego nie powiem, mogę już nigdy nie mieć odwagi. Jej serce waliło jak młot. Marto, chciałbym być częścią pani świata. Choćby małą, choćby powolną, choćby nieidealną. Chciałbym zabierać pani parasolkę w deszcz, trzymać ją wspólnie i sprawić, że już nigdy nie będzie pani musiała sama wracać w ulewie. Marta poczuła łzy, które zbierały jej się pod powiekami. Ale jeśli pani nie chce, jeśli to wszystko za szybko, proszę tylko o jedno. Żeby pani nigdy nie myślała, że zrobiła za dużo. Nie można zrobić za dużo, kiedy robi się coś z serca. Na końcu była krótka, dopisana odręcznie linijka. PS. Jeśli chciałaby pani porozmawiać, będę dziś o 19 tam, gdzie pierwszy raz podałem pani krzesło. Kawiarnia. Ten stolik w rogu. Marta siedziała chwilę w milczeniu, trzymając kartki jak coś szalenie kruchego i szalenie cennego, a potem wstała. Bez makijażu poprawianego 3 razy. Bez wyliczeń, analiz, wahań. W prostym swetrze i z drżącymi palcami. Z parasolką w dłoni. Gdy weszła do kawiarni, zobaczyła go od razu. Siedział dokładnie tam, gdzie zawsze. Odwrócił głowę i uśmiechnął się tak, że coś w niej pękło i jednocześnie się poskładało. Podszedł do niej powoli. Przeczytałaś? Marta kiwnęła głową. Jej oczy błyszczały. I... Adam zapytał szeptem. Ona uniosła parasolkę i podała mu ją tak, jak wtedy w ulewie. Możesz wziąć ją znowu, ale pod jednym warunkiem. Jakim? Spytał. Głos drżał mu jak u chłopaka, nie jak u dorosłego mężczyzny. Marta uśmiechnęła się cicho. Tym razem wrócimy pod nią razem. Adam wziął parasolkę. A ona jego dłoń. I wtedy wiedzieli oboje. To nie parasolka ich połączyła. To fakt, że oboje potrafili zatrzymać się w świecie, w którym ludzie tylko biegną.
Dziękuję, że wysłuchałeś tej historii, stworzonej specjalnie dla kanału Opowieści spod serca. Jeśli poruszyła Twoje emocje, zostaw po sobie ślad, komentarz, subskrypcję lub myśl. Bo właśnie tak powstają kolejne opowieści.